Mariusz Chodor mówił, że nagrywał takie coś, że zbiórka pieniędzy na wyjazd na Woodstock, na mój remont samochodu. I wy nie wierzycie w to. Myślicie, że to jest jakieś kłamstwo, oszustwo, czy tak dalej. Nie, to nie jest oszustwo, to nie jest kłamstwo. To jest prawda. Szczera prawda mówię. Bo nie chcę was oszukiwać, bo nigdy i nie myślę oszukiwać was, bo nie jestem taki. Z wychowania nie jestem oszukańcem, ani kłamcem, ani złodziejem, ani żadnym. Szanowni Państwo, kochani moi młodzież, i chcę pojechać z wami tam na Woodstocku, zobaczyć, co to za Woodstock. Jeszcze ani razu nie byłem, pierwszy raz. To chcę naprawdę pojechać, zwiedzić troszeczkę, też rozerwać się troszeczkę, choć sam zostałem na tym świecie. Ale mówi się, co Bóg pokierował, tak ma być los. Jak Pan Jezus pokierował, tak ma być. Jak Matka Boska pokierowała, tak ma być. I ja was proszę o pomoc dla mnie w tej sprawie, o naprawę samochodu. To nie jest duża naprawa. Koło już napompowałem, bo było spuszczone powietrze, ktoś spuścił. Dostałem od Krzyśka pompkę. Pompka była popsuta. Ja naprawiłem pompkę. Już troszeczkę napompowane koło jest. Po troszeczku napompuję. Opoczyna z prawej strony jest rozerwana. Ja ją zwiążę i będzie dobra. To nie trzeba kupywać. Tylko takie drobne naprawy przód. Naprawy hamulców. Jak powiem, wymiana nie szczęk, tylko okładzin. Nie okładzin, przepraszam. Ojej. Z głowy mnie już wyszło.
Klocki.
Wymiana klocków hamulcowych. Z prawej i z lewej strony. Trzeba kupić. Komplet kosztuje klocków 200 zł. Oryginalnych. Bo ja patrzyłem klocki hamulcowe, nie podróbka, ale
Zamiennik.
zamiennik, to nie pasują. Nie pasują nawet. Inna kształt, inne wszystko nawet są. To ja mam już w miejscu takie, że są oryginalne klocki hamulcowe, i tylko ale one 200 zł, nawet 250 kosztują. Komplet.
I trzeba kupić. No trzeba będzie tu na... Aha, jeszcze lawetę trzeba nie brać. Zawieźć, bo hamulców nie ma, to trzeba będzie wziąć lawetę. Na lawecie on pojedzie. Do naprawy, do jednej spółdzielni pojedzie. Ja jeszcze porozmawiam i skieruję pismo. A ty co, po chińsku?
Bo mi już nogi bolą.
Skieruję pismo do dyrektora szkoły w Białymstoku jednej, którzy też robią, naprawiają samochody.
Na Broniewskiego, tak?
Na Broniewskiego. Mariusz Chodor wie tą szkołę. I tam porozmawiam z dyrektorem, czy on by czasami nie wymieniłby dla mnie. Ale na pewno wymieni. Tylko za opłatnością. Ile muszę się dogadać się, ile będzie wszystko kosztować. Muszę.